Książki, książki. Sposób przekazywania informacji od ponad pięciu tysięcy lat. Jako iż nasza szkoła połączona jest z księgarnią, postanowiliśmy zadać parę pytań naszym nauczycielom, by dowiedzieć się, jakie są ich ulubione książki i nie tylko.
Autorstwa Joanny Bator, to, jest, to są książki Piaskowa Góra i Chmurdalia.
Ostatnia książka, którą poruszyła mnie do głębi, to było Małe Życie. To najlepsza książka, jaką przeczytałam w ostatnim dziesięcioleciu.
Trudne pytanie, dlatego że e, zwykle czytam jeden raz.
Wysłuchaj mnie proszę, Pawła Cwynara, polskiego pisarza.
Nie mam do końca ulubionej książki.
Dziwne losy Jane Eyre.
Właściwie to wszystkie książki Tolkiena są moimi ulubionymi książkami.
José Martí y el título del libro es La Edad de Oro.
No to ja bym cały czas się skoncentrował na tych dwóch książkach Joanny Bator. No to jest taka książka, która mnie pomogła zrozumieć pokolenie moich rodziców i coś, na co ja się bardzo buntowałem w swoim życiu.
Polecam właśnie tę książkę, czyli Wysłuchaj mnie proszę, ponieważ zmienia faktycznie życie, myślę, że spojrzenie w ogóle ludzi na, na, na osoby chore na, na nowotwór.
Bueno, recomiendo primeramente La Edad de Oro, ¿sí? Porque inculca los valores de la honestidad, a, eh, mira al hombre en todas sus dimensiones, ¿no? No por la raza ni por la condición social. Y también recomendaría El alquimista de Paulo Coelho, el autor, porque enseña a las personas a cómo luchar por sus objetivos, cómo perseverar y lograr objetivos y, eh, propios, ¿no? Personales.
Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Orwella, może być coś z Lema, na przykład Szpital Przemienienia, bardzo mi się spodobał.
Jeśli ktoś z Was lubi fantasy, to koniecznie musicie przeczytać Szklany Tron, całą tę serię y, Sary J. Maas.
Jeżeli chodzi o książkę, to polecam oczywiście książki Tolkiena, ale najbardziej Władcę Pierścieni.
Szarą. I nie chodzi o okładkę, tylko o tytuł. Szara to jest, to jest powieść dwutomowa napisana przez Polaka, przez Krzyżanowskiego. Nieprawdopodobne historie dzieją się w naszych polskich Tatrach.
Myślę, że jest wiele takich książek, no bo w życiu polonisty <laughs> jest dużo tych książek i one tak cegiełka po cegiełce to życie zmieniają.
Bardzo trudno odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ myślę, że na różnych etapach życia czytamy różne książki, różne elementy danej książki do nas przemawiają.
Bueno, pienso que el libro que ha influido mm, eh, en mí como persona y como, mm, como humano, ¿no?, ha sido El Alquimista, El Alquimista de Paulo Coelho.
Trudno jest mi odpowiedzieć na to pytanie, bo w, mam kilka ulubionych książek, natomiast myślę, że nie do końca one zmieniły moje życie, ale e, lubię po prostu do nich wracać. Na pewno są to książki e, Tolkiena, wszystkie praktycznie.
Poczet Królowych Polskich e, Szczygielskiego.
Szukałem takiej lektury. W pewnym sensie dało mi dużo do przemyślenia. Rozmowa Wacława Radziwiłłowicza z obrońcą praw człowieka rosyjskim Aleksiejem Kowalowym, który był mediatorem w wojnie rosyjsko-czeczeńskiej, który był obrońcą praw człowieka. I książka nazywa się Żyliśmy jak ludzie wolni.
Bardzo ważnym autorem dla mnie był w czasach podstawówki, naj, największe wrażenie zrobił Mały Książę.
Właśnie ta książka zmieniła moje życie, spojrzenie w ogóle na, inaczej na drugiego człowieka, nie tylko na osoby chore,
Ogromnie fascynowało mnie pisarstwo Whartona, Williama Whartona, który przez tę chwilę było być popularny.
ale również sam, jeżeli chodzi o samego autora, ponieważ autor tej książki jest byłym kryminalistą, który odsiedział w więzieniu większość swojego życia i po wyjściu z więzienia napisał tę książkę i w ogóle zmienił się sam, sam, sama, znaczy nastąpiła przemiana w ogóle tego, tego człowieka.
Alchemik pa- Paulo Coelho również myślę, że jest znany wielu osobom.
Ania z Zielonego Wzgórza. To jest, to była pierwsza moja powieść, którą przeczytałam od deski do kolejnych desek, bo to wiele części i Ania z Zielonego Wzgórza, Ania z Avonlea, Ania na uniwersytecie. Tych Ań było wiele części.
No to tutaj każdy chyba musi sam sobie odpowiedzieć na to pytanie.
Książkę warto czytać, jeśli jesteśmy zmęczeni życiem codziennym. Daje nam szansę oderwać się od problemów i przenieść się w inny wymiar.
Trochę tak jak metafora herbaty, że jak zalejemy herbatę wrzątkiem i wrzucimy tam torebkę, to ta woda czymś ma, ma esencję z tej herbaty. Ja mogę powiedzieć, że moje życie dzięki książkom naciąga czymś. W zależności od tego, po co sięgam, to, to życie się staje bardziej esencjonalne.
Czytanie jest możliwością kontaktu, dowiedzenia się czegoś, o, o czym byśmy się nie dowiedzieli w inny sposób.
Przede wszystkim czytanie rozwija wyobraźnię, yy, poszerza horyzonty, horyzonty myślenia i, yy, i człowiek po prostu inaczej patrzy też, yy, też na świat.
Mm, uważam, że warto czytać, ponieważ czytając książki, przynajmniej w moim odczuciu, czytając książki, Przenoszę się do zupełnie innego świata niż ten, który mnie otacza. Mogę się oderwać od brutalnej rzeczywistości, w której funkcjonuję. Mogę sobie wyobrazić zupełnie inny świat.
Nieprawdopodobnie otwiera horyzonty.
Pienso que leer libros sobre todo te da mucha libertad. El autor cubano, el poeta cubano José Martí, uh, insiste en la frase ser cultos para ser libres. Es en polaco sería como być kulturalny, żeby być wolny człowieku, algo así. Y, y pienso que esa es la, la esencia. Cuando leemos, viajamos. Cuando leemos, nos instruimos, somos mejores. Entonces es una forma de ser libres.
A wy? Jakie książki lubicie czytać? Dajcie nam znać w komentarzu. Dodatkowo przypominam, że mamy platformy na Tellonym oraz Instagramie, do których link znajdziecie w opisie kanału. Hej, mam nadzieję, że spodobał Ci się ten film. Pamiętaj o subskrypcji i dzwoneczku, by niczego nie przegapić.